Pochwalony Jezus Chrystus i mamy piątek, piątek Wielkiego Postu, więc też jest droga krzyżowa, do której was zapraszam. Duchu Święty, umocnij nas, przyjdź i wypełnij nasze serce, każdego z nas. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy, jak Pan Jezus mówi: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam wspomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem i najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i ofiaruj dar swój Panu. Jaka to Ewangelia jest prosta. Taka się wydaje prosta. Ale to, co Pan Jezus nam mówi, to łamie wszystkie schematy. Dla ówczesnych niemożliwe było, żeby być bardziej sprawiedliwym od faryzeuszów i uczonych w piśmie. To oni byli najsprawiedliwsi. Oni rozumieli najbardziej prawo. Tam było wszystko takie wyrafinowane w każdym szczególe. Nie można było być bardziej sprawiedliwym. A Jezus mówi, nie wejdziecie do królestwa, jak nie będziecie bardziej sprawiedliwi. Jezus mówi o wypełnieniu prawa, o czymś, co jest zupełnie więcej. I pokazuje, że najważniejszy jest człowiek i miłość do człowieka. Dlatego dotyka człowieka, który jest nieczysty. Dlatego robi rzeczy w szabat, których nie wolno było robić w szabat, zdaniem sprawiedliwych. Jezus wypełnia to wszystko, pokazując, że te wszystkie wasze przepisy mogą się okazać śmieszne, jeżeli ignorujecie człowieka. I w ten sposób my też powinniśmy patrzeć na wiele przepisów, a w duchu tej Ewangelii również na przepisy liturgiczne. Jeżeli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam wspomnisz, że brat twój ma coś przeciwko tobie, zostaw tam dar swój i idź pojednaj się, a potem wróć na ofiarę. Gdybyśmy mieli tę Ewangelię jako kierunek, no to mogłoby się okazać, że nie ma nas na mszy świętej. No więc by, łamalibyśmy przykazanie, trzeba być w niedzielę na mszy świętej. Gdybyśmy żyli tą Ewangelią, to mogłoby się okazać, że ksiądz nie może mszy odprawić. Zostaw dar swój i idź się pojednaj z proboszczem, idź się pojednaj z wikarem, idź się pojednaj z osobą ze wspólnoty, idź się pojednaj z liderem ze wspólnoty księża i tak dalej. Gdybyśmy mieli tę Ewangelię, mogłoby się okazać, że jesteśmy niezdolni, żeby we mszy świętej uczestniczyć. W zakonach, wobec braci, sióstr i tak dalej. I, I zobaczcie, co my sobie robimy. A w takim razie tę Ewangelię bierzemy troszkę w nawias i zatrzymujemy się na tej sprawiedliwości, którą mają faryzeusze i uczeni w piśmie, tej prawnej, i jest okej.
Tak i nie. To jest Ewangelia, która jest bardzo trudna. Pan Jezus jest tym, który pokazuje, przepisy prawa was nie zbawią. Potrzebujecie większej sprawiedliwości niż tę, którą sobie spisujecie. Potrzebujemy serca. I Bóg nas w sercu uzdalnia do miłości, do przekraczania tego, co jest tylko napisane, co jest prawem. To się wydaje, że według prawa tak, to już jest prawa kościelnego, Bożego, to już będzie wszystko w porządku. I szabaty, i te wszystkie rzeczy, to, to było prawo Boże. I jest dalej prawo Boże. Natomiast to nas nie zbawia. Chrystus nas zbawia, ten, który wchodzi w serce i który jest miłością. Popatrzmy na tę Ewangelię. Dajmy się łamać temu, co Pan Jezus pokazuje. I tak nas to nie złamie. Jesteśmy tak jak naród wybrany w pewnym systemie i, i się w nim posługujemy jakoś. Porządek jest potrzebny. A jednocześnie Jezus pokazuje, potrzebujecie sprawiedliwości większej. Większej niż mówią wasze przepisy. I pokazuje tę sprawiedliwość w Ewangelii, mówiąc to, co dzisiaj słyszymy. Błogosławię wam na piękny dzień, na piękny weekend. Miejcie dużo radości w sobie, bo Bóg jest dobry. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Od niedzieli Mocni w Duchu będą w Krakowie. Kto z was tam mieszka w okolicach, to gorąco zapraszam, żeby się z nimi spotkać, żeby w tym uczestniczyć. No i zapraszam też na drogę krzyżową. Mogę się z wami pomodlić z wielką radością. Jeżeli chcecie uczestniczyć w drodze krzyżowej, którą prowadzę, to tutaj kliknijcie poniższy link i pomódlmy się razem, czy to teraz, czy w innym momencie. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Do zobaczenia.